Baśń z Filipin. Philippines Folktale. Walka wiatru i deszczu. Battle of Wind and Rain. Pewnego słonecznego dnia, one sunny day, jakieś nieszkodliwe chmurki rozsypały się po niebie. There were some harmless clouds dotting the sky. Ale nie zdajesz sobie pewnie sprawy, że na tych nieszkodliwych chmurkach odpoczywały cztery żywioły. Grzmot, błyskawica, deszcz oraz wiatr. But what you don't know is that on those harmless clouds were resting four natural forces named thunder, lightning, rain and wind. Nie zajęło zbyt dużo czasu wiatrowi, aby powiedzieć tak. It didn't take long for wind to say: Czy wszyscy się aż tak nudzicie jak ja? Are you all as bored as I am? Nie, odpowiedziały trzy pozostałe żywioły natychmiast. No, the other three forces answered immediately. No co z wami? Powiedział wiatr. Oh, come on, said wind. Mała wichura nikomu nie zaszkodzi. A little storm won't harm anybody. O, ale na tej chmurce jest tak puszyście, powiedziała błyskawica. Daj mi spokój. I feel so fluffy on this cloud, said lightning. Leave me alone. Wiatr nie potrafił być spokojny. Wind couldn't stand still.
I zaczął robić coraz więcej zamieszania and stirred the pot, dmuchając na chmurę, gdzie siedział grzmot. By blowing some wind at Thunder's cloud. Przestań! Wykrzyknął grzmot. Stop it! Yelled Thunder. <laughs> Roześmiał się wiatr. Laughed the wind. Hej, deszczyku! Hey, rain! Rzekł wiatr, said wind. Czy chcesz, żebym dmuchnął też w twoją stronę? Do you want me to blow some wind your way too? Nie, odpowiedział deszcz. No, snapped rain. No co z wami? Nie poddawał się wiatr. Zabawmy się. Oh, come on, continued wind. Let's have some fun. Czy nie potrafisz być spokojny chociaż przez sekundę?
Can't you be still at least for a second?
Deszcz był coraz bardziej podirytowany. Rain was getting more and more irritated. Wiatr, wyczuwając to, nalegał. Wind, sensing it, persisted. Zagrajmy w grę! Kto jest silniejszy? Let's play a game. Who is more powerful? Pod jednym warunkiem, zripostował deszcz.
Under one condition.
Retorted the rain. Jeżeli ja wygram, to już nigdy nie wejdziesz mi w drogę.
If I win, you will never get in my way.
To będzie oznaczało deszczowe dni bez wiatru.
It will mean rainy days without wind.
Wiatr uśmiechnął się z wyższością i powiedział. Wind with a smirk on his face said. Ale jeżeli ja wygram, but if I win, Już nigdy nie upuścisz ani jednej deszczowej łzy na tę ziemię. You will never ever drop another tear on this earth. Ziemia bez deszczu oznaczała, że nic na niej nie przeżyje. Earth without rain meant nothing would survive on earth. To nie jest dobra obietnica. That's not a good promise to make. Jednak deszcz był już tak zdenerwowany przez ten wiatr. But rain was getting so annoyed by wind. W porządku. Sam się o to prosiłeś. Pokażę ci, kto jest mocniejszy.
Fine. You asked for it. I will show you who is more powerful.
I tak deszcz i wiatr odnalazły miejsce na początek swojej walki. So rain and wind looked for a place to start their battle. Deszcz bardzo szybko zauważył małpę na drzewie bambusa. Rain very quickly spotted a monkey on a bamboo tree. Deszcz wiedział, że bambus był bardzo giętki. Rain knew that a bamboo tree was very flexible. Bambus potrafił się zginać, a nie łamać, tak jak inne drzewa. It could bend instead of breaking, as other trees. Pani Deszcz nie była pewna, czy małpa uda się utrzymać na tym drzewie. She just wasn't sure if the monkey could hold on to the tree. Ale to była jej najlepsza szansa. But this was her best chance. A więc rzuciła wyzwanie wiatrowi. So she challenged the wind. Jeśli będziesz potrafił zrzucić tę małpę, to zwyciężysz.
If you can knock down that monkey, then you win.
Jak sobie życzysz, odparł wiatr śmiało. As you wish, Wind answered boldly. Nie marnując ani trochę czasu, wiatr zaczął wiać bardzo silnym wiatrem. Not wasting any time, wind started blowing heavy winds. Z każdym oddechem, który nabierał, with every breath he took, jego policzki stawały się coraz większe i większe. His cheeks were getting bigger and bigger, tak jakby miały za chwilę wybuchnąć, as they were about to explode. Wiatr stawał się coraz bardziej niespokojny. The wind was getting more and more agitated, bo zaczynał sobie zdawać sprawę, że nie był w stanie złamać drzewa bambusa. As he was realizing that he couldn't break the bamboo tree. Z całego swojego wyczerpania poddał się. Out of exhaustion he gave up i zwrócił się do pani deszcz and turned to rain. Ha! Zobaczmy, jak sprytna ty jesteś. Let's see how smart you can get.
No problem.
Nie ma problemu, odpowiedział deszcz i rozpoczęła swą magię na ciemnym niebie. Answered rain and started her magic with dark sky. I ciemne, siwe chmury tworzyły ciężki deszcz. And grey clouds creating a heavy rain. Małpa przy pomocy swoich giętkich ramion i nóg nadal trzymała się drzewa bambusa. Monkey, with her flexible arms and legs, was still holding on to the bamboo tree. To bardzo zadowoliło wiatr. It made wind very happy, ponieważ żadne z nich nie wygrywało. Because neither one of them was winning. Niech będzie remis, powiedział wiatr pospiesznie. Let's call it even, Wind said hastily. Nie tak szybko,
Not so fast.
Odpowiedziała pani deszcz i szybko zamieniła deszcz w wielkie krople, które uderzały przemoczoną małpę z wielką siłą. Answered rain and swiftly changed the rain into big drops that were hitting the wet monkey very hard. Wyczerpana małpa wspięła się na dół. Exhausted, the monkey climbed down. I rozejrzała się za miejscem, gdzie mogłaby się schować przed deszczem. To look for a place she could hide from rain. Czy to oznacza, że ja zwyciężyłam?
Does that make me a winner?
Zapytała pani deszcz z szerokim uśmiechem na swojej twarzy. Asked Rain with a big smile on her face. Ale wiatru już dawno nie było. But wind was already gone. Był zbyt wściekły, żeby spojrzeć w twarz pani deszcz. Too upset to face rain. Albo może już okazywał pierwsze znaki dotrzymywania złożonej obietnicy, że nie będzie już nigdy wchodził w drogę deszczowi. Jak uważasz? Or maybe he was already showing the first signs of keeping the promise that he wouldn't get in rain's way. What do you think? Teraz już wiesz. Now you know. Kiedy przychodzą silne wiatry, when strong winds come, i są tak silne, że porywają ze sobą domy ludzi, are so strong that they take people's houses with them. Wtedy ludzie mają nadzieję na deszcz. People hope for rain. Kiedy przychodzi deszcz, when rain comes in, mają nadzieję, że wiatr odgoni ten deszcz. They hope that wind will make rain go away.
Bye.